To jest jedno ze szkoleń, które jest w stanie zmienić życie. Dlatego, że my mamy zakodowanych bardzo dużo rzeczy i to nie są śmiecie, które mamy zakodowane w głowach. To są trucizny, które nas trują przez całe życie. I no, to jest tak, jakbyśmy przyjmowali metale ciężkie, które wyniszczają organizm. Nieważne kiedy, no im wcześniej je wydobędziemy z organizmu, tym lepiej. Jeśli nawet mamy je całe życie, to jeżeli teraz je wyciągniemy, wyjmiemy, skasujemy, to wreszcie przestaną nas truć. I takie mentalne, ciężkie metale, takie mentalne trucizny, to są metaprogramy, które nam włożono różnie, czasem w okresie dzieciństwa, czasem szkoła to zrobiła, czy sam proces wychowania. To niestety są doświadczenia przodków, które może kiedyś dobrze się sprawdzały, a teraz są fatalne w XXI wieku. Więc jesteśmy generalnie, już nie chcę wspominać o Kościele katolickim, ale jesteśmy nafaszerowani no, bardzo toksycznymi przekonaniami, bardzo toksycznymi prawdami, które traktujemy jak prawdy objawione. No i technika metamorfozy nie polega na tym, że my tylko o tym powiemy i pokiwamy głową i powiemy, że to trzeba zmienić. No nie. Technika metamorfozy polega na tym, żeby po pierwsze nie pozostawić pustki w głowie, czyli zastąpić jeden program, metaprogram szkodliwy, zupełnie innym metaprogramem, który byśmy mieli poczucie, że nas wyzwala. Czyli te metaprogramy, które będziemy nakładać na stare metaprogramy, nie tylko będą miały walor aktualności, ale będą miały walor neutralizowania starych metaprogramów. No a dodatkowo uczynią te nowe metaprogramy i pozbycie się toksyn uczyni nasze życie, ma szansę uczynić nasze życie szczęśliwym życiem po prostu, czyli jest w tym jeszcze coś więcej. Jest w tym umiejętność życia tu i teraz, cieszenia się życiem tu i teraz. No, ale żeby to zrobić, trzeba umieć wejść w ten moment tu i teraz. No i o tym wszystkim to wszystko będziemy przerabiać też i po to, żeby wiedzieć, jak zamknąć za sobą ciężkie, mosiężne, metalowe drzwi do przeszłości. Nie po to, żeby o niej nie pamiętać, ale po to, żeby nie żyć w przeszłości, bo wtedy, jeżeli żyjemy w przeszłości, to w teraźniejszości możemy być tylko zombie.
Jeżeli natomiast w przyszłości żyjemy, to jesteśmy tylko konceptem, którego nie ma, który nie żyje. Więc warto wiedzieć, jak te drzwi domknąć, warto wiedzieć, jak osadzić się w teraźniejszości po to, żeby wreszcie czerpać pełną radość z życia, nawet wtedy, gdy spotykają nas przeciwności losu, na które nie mamy przecież wpływu. Okej, ale te przeciwności losu są nieraz ciężkie, są nieraz trudne, ale nie mogą niszczyć nam życia. Musimy wiedzieć, jak sobie z nimi też dawać radę, czyli w tej metamorfozie mentalnej będą też elementy odporności psychicznej. I to jest w takim największym skrócie to, co chciałem przekazać.